Witam wszystkich serdecznie na szóstym powiatowym konkursie z edukacji dla bezpieczeństwa. Wiem, potrafię, ratuję. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście bardzo dobrze przygotowani i naprawdę tutaj komisja będzie miała wielki, wielki problem z wyłonieniem zwycięzcy.
Szósty Powiatowy Konkurs Edukacji dla Bezpieczeństwa. Na czym polega, gdzie odbywa się, kto startuje, ile drużyn?
Startuje 8 drużyn, odbywa się w siedzibie szkół rzemieślniczych na ulicy Warszawskiej 14. Startuje 8 drużyn i są to drużyny z powiatu bialskiego, jak i również z miasta Biała Podlaska.
Na czym konkurs polega, jak wygląda?
Konkurs składa się z części praktycznej i teoretycznej. Część teoretyczna jest to test, część praktyczna jest to scenka, która przedstawia jakąś kolizję drogową i w tym momencie młodzież musi pokazać, jak po kolei wykonuje czynności związane z pierwszą pomocą.
No właśnie, pierwsza pomoc i generalnie ogólnie pojęte bezpieczeństwo to jednak ważne jest, żeby młodzież dbała o swoje bezpieczeństwo i o innych.
Tak, jest to bardzo ważne, żeby młodzież nie bała się udzielać pierwszej pomocy i dlatego jest to już szósta edycja, przez szósty rok organizujemy właśnie takie konkursy.
Przy okazji konkursu również trwają dni otwarte Bialskiego Cechu.
Tak, są dni otwarte szkół rzemieślniczych. Młodzież zorganizowała stoiska, na których przedstawia zawody, w których jest kształci się młodzież szkół.
No właśnie, te szkoły takie zawodowe chyba zaczynają przeżywać tak jakby chyba renesans, mi się wydaje, bo jednak te zawody są takie przyszłościowe, można powiedzieć.
Generalnie można tak powiedzieć, aczkolwiek nie zawsze to się odbija. W większości młodzież chce iść do szkół średnich technicznych i w technikach jest więcej młodzieży jak w szkołach zawodowych. Od tego roku szkołach branżowych. Dlatego nie jest źle, ale mogłoby być lepiej.
Młodzież jeszcze nie wie, że właśnie posiadanie konkretnego zawodu to jest naprawdę dobra przyszłość.
Raczej tak, bo się sugeruje tym, co powiedzą rodzice, a każdy z rodziców chce, aby jego dziecko miało maturę i szło na studia.